Radio Wilno.
Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie 9:30.
Dzień dobry. Gościem dzisiejszej audycji Rozmowa Dnia w Radiu Wilno jest pani Zofia Griaznowa, starosta gminy Jaszuny w rejonie solecznickim. Dzień dobry pani.
Witam panią serdecznie.
Pani Zofio, czym żyją mieszkańcy Jaszun?
Dziękuję bardzo za piękne, za dobre pytanie. Mieszkańcy Jaszun żyją troską o lepsze życie, o godne życie, o bardziej, żeby tych jak najmniej było tych spraw skomplikowanych, niedokończonych, a bardziej i dopatrują się w przyszłości lepszego życia i lepszego istnienia. Najważniejszym jest to, żeby o godne życie naszego młodego pokolenia.
Wiem, że dobiega końca realizacja kilku projektów w gminie. Jeden dotyczy budowy placu, który ma służyć w celach rekreacyjnych, a drugi to budowa placu zabaw.
Tak, cieszymy się bardzo, że w tym roku nasza wspólnota lokalna jaszuńska wygrała dwa projekty i bardzo się z tego cieszymy. I tym bardziej, że ten pierwszy projekt Ministerstwa Opieki Socjalnej i Pracy na wzmocnienie działalności wspólnoty to urządzenia placyku rekreacyjnego dla mieszkańców przy siedzibie wspólnoty, tu, tuż obok przy gminie. Po prostu u nas położenie nasze, lokalizacja naszej gminy jest nie na tyle dogodna, że można, żeby taki placyk do wypoczęcia. Na przykład ulica dość ponad kilometr, dość długa ulica Słoneczna. I każdy na przykład z wózkiem, z dzieciaczkami, czy starsze osoby, żeby mogli sobie, idąc tą ulicą, mogli się zatrzymać, posiedzieć, bo planujemy dość sympatyczny ten skwer, żeby w tym skwerze i zobaczyć na piękny kwiat, na piękną roślinkę, wypocząć, a może i czasami załatwić dobrą sprawę, albo zapytać, zajść do gminy, do wspólnoty, czym żyjemy na przyszłość i czym możemy dopomóc.
Pani Zofio, ale to są najnowsze, o ile wiem, projekty, a przecież tak.
Najnowsze, tak. A już na stacji jaszuńskiej, w osiedlu przy stacji jaszuńskiej najbardziej dzieci oczekiwały maluchy od 5 lat tego projektu, żeby ciągle myślałam o tym, żeby coś większego, żeby nie tylko jedna była górka do zjeżdżania, ta zjeżdżalnia, czy tam piaskownica, ale żeby coś więcej. Rzeczywiście udało się, przepiękny placek będzie już za tydzień już dzieci bawią się, już biegają, rodzice zadowoleni, ale cała ta piękność otworzy się już za tydzień. A jeżeli mówiąc o tym, jeżeli mówiąc o projektach naszej grupy działalności lokalnej przy rejonie solecznickim, to tak zwane WWG, zrealizowano naprawdę niemałe projekty w ostatnich latach. To odremontowaliśmy cerkiew staroobrzędowców w Gaju, urządzono placówkę sportową przy gimnazjum imienia Balińskiego, wyremontowany budynek Ośrodka Kultury w Rudnikach i od zewnątrz, i od wewnątrz. Naprawdę piękny budynek dostali mieszkańcy. Urządziliśmy salę parafialną dla młodzieży u nas w Jaszunach przy kościele. Wiele zrealizowano projektów rozwoju dziedzictwa kultury przy Centrum Kultury naszym w Jaszunach, bo dość szeroką mamy współpracę między Polską a nami, więc zrealizowano bardzo dużo projektów. No i otrzymaliśmy nieporównywalnie ogromny prezent od samorządu naszego i plus, że zrealizowany został projekt z Unii, odrestaurowany Pałac Balińskich w Jaszunach i przyległy przy nim park. To ulubione miejsce mieszkańców, gdzie odpoczywają na dzisiaj młode mamy z dzieciaczkami, osoby starsze odpoczywają, a najważniejsze, że tu właśnie nieskończone odbywają się wycieczki zapoznawcze, koncerty, odbywają się każdej niedzieli koncerty muzyki poważnej, spotkania i wystawy. I zawsze nie brakuje miejscowych ludzi. Z tego najbardziej, najbardziej się cieszymy, że nie pustuje, pustkowiem nie zieją te okna, że nikogo nie ma, a ciągle jakiś jest ruch. I nie jakiś, a naprawdę pięknie jest.
Dzisiaj jest dzień szczególny dla Jaszun. Przygotowują się Państwo do obchodów.
A tak, dzisiaj mamy taki szczególny dzień, bo może trochę zabiegnę naprzód, że na terytorium naszej gminy opiekujemy się, mamy 8 cmentarzy. 9 jest cmentarz przepiękny u nas, taki cmentarz uczonych balińskich, rodziny balińskich i śniadeckich. 7 cmentarzy pochowanie na pochówek ludzi, naszych mieszkańców w różnych miejscowościach i właśnie mamy miejsce zagłady Żydów, które odbyło się 25 września 1941 roku. Właśnie nadchodzi 75. rocznica tej tragedii. I tak nawet dzisiaj nazwane jest takim tematem, tu leżą nasi. Więc z tej okazji zorganizowana taka akcja obywatelska o 16:15 wyruszy spod Pałacu Balińskich. I dlaczego spod Pałacu Balińskich? To właśnie na początku wszyscy byli zebrani, jak to się mówi, zegnani tam. Ci ludzie przed mordem w pałacu, a później ich wyprowadzili w miejscu do Lękiszek, do przyległej wsi niedaleko. I więc pieszo pójdziemy wszyscy i o 17:00 rozpocznie się uroczystość w miejscu mordu Żydów. Rozpocznie się o godzinie 17:00. Więc korzystając z okazji, kto słyszy mnie, zapraszam, ażeby więcej nas było tam i zobaczyli, bo troszczymy się o to miejsce. Zawsze jest uporządkowane i ubolewamy, że tak się stało.
Pani Zofio, niedługo starostwo zaprosi na Dni Jaszun. Proszę zdradzić kilka szczegółów z programu święta.
Dni Jaszun to tradycyjne, już jako siódme już będzie, to pod tytułem Spotkanie u Balińskich. A tytuł powstał od tego, że dobijaliśmy się i mieszkańcy, czekaliśmy na różne projekty odrestaurowanie. I takie pierwsze spotkanie było przy Balińskich, takie święto gminne, obchody Dni Gminy Balińskich, Dni Gminy Jaszuńskiej przy pałacu jeszcze nieodrestaurowanym, przy takim opuszczonym. I nawet rozcięliśmy kiedyś, przecięliśmy wstęgę, że niby już zaczynamy to nowe życie, nowy ten etap naszego pałacu. I więc pod tytułem Spotkanie u Balińskich jako siódme już, po raz siódmy odbędzie się to, odbywa się 2 dni z kolei. Pierwszy dzień to zapraszamy na imprezę, to będzie w naszym parku przy pałacu. Zapraszane jest, wszyscy zapraszani są mieszkańcy z całej naszej gminy, z każdej wsi dojadą, kto będzie miał możliwość. Krótkie będzie podsumowanie naszej pracy i piękny koncert, naprawdę przepiękny koncert z udziałem naszego miejscowego zespołu z Nadmereczanki, naszych przyjaciół z Polski, Ziemia Bobolicka, przyjaciół z Grzegorzewa, Kapeli Litewskiej i na zakończenie jako taka perełka z Białorusi dojedzie przepiękny zespół Przepiękny zespół Białej Rosy. To taka naprawdę perełka zasługuje na i zasługują nasi mieszkańcy na ten przepiękny zespół. A później na samym końcu dla młodzieży będzie zorganizowana dyskoteka i zabawa.
A w jakich...
Nigdy nie, ja jeszcze trochę przeproszę, nigdy się nie obchodzą obchody Dni Gminy bez kościoła.
Tak?
I zakończenie zawsze, no bo to na odpust Świętej Teresy wszyscy idziemy z darami do kościoła, z darami dla Boga, z podziękowaniem za to, co my mamy i co planowaliśmy, co zrealizowaliśmy, czego nie dokonaliśmy i z nowymi planami na przyszły rok.
Pani Zofio, w jakich dniach się odbędą Dni Jaszun?
To się odbędzie 1-2 października. Zawsze, każde dni gminy jaszuńskiej u nas odbywa się na odpust Świętej Teresy. To zawsze w przybliżeniu 1-3 października, na najbliższa niedzielę, które organizuje Kościół odpust Świętej Teresy.
Już pani nieco powiedziała, tak?
1 października zapraszam wszystkich na 15:30 do parku przy Pałacu Balińskich.
Już pani wspomniała o partnerach w Polsce. No właśnie, przed rokiem została podpisana umowa o współpracy pomiędzy gminą Jaszuny i gminą Zbójna w Polsce. Sporo przyjaciół partnerów Jaszuny mają w Polsce?
Tak. Muszę powiedzieć, że wiele przyjaciół gmina ma, ale z gminami, z którymi podpisane są umowy partnerskie o współpracy, to gmina Bobolice, gmina Reszel, gmina Kurzętnik, gmina Boćki. No i w zeszłym roku podpisaliśmy współpracę z gminą Zbójna. Dobre relacje współpracy mamy z oddziałem Wspólnoty Polskiej w Białymstoku, z gminą Tarnowo Podgórne, z powiatem kętrzyńskim. I cieszę się z tego bardzo, bo realizujemy wspólne projekty kulturalne, wymiana zespołów, plenery różne, plastyczne, nawet plenery organizacji różnych świąt i tak dalej, współpraca sołtysów, wymiana delegacji i wyjazd, organizację wyjazdu naszych dzieci na kolonie do Polski, naszych dzieci właśnie gminy jaszuńskiej. Cieszę się z tego bardzo.
Pani Zofio, wydaje mi się, że Jaszuny nie są ogromną gminą, ale działają w niej aż 3 szkoły, w tym Polskie Gimnazjum imienia Michała Balińskiego. Dobrze się ma placówka? Jak się układa współpraca administracji starostwa z gimnazjum?
A inaczej być nie może jak dobrze. Bardzo się dobrze układają, nie tylko z gimnazjum imienia Balińskiego, w ogóle ze wszystkimi szkołami. I jak się pani powiedziała, że nie jest duża, muszę powiedzieć, że w porównaniu z innymi gminami naszego rejonu, nasza gmina jako trzecia według mieszkańców. Nawet czasami tak bywa w różnych latach według ilości mieszkańców jako druga według ilości mieszkańców. Terytorialnie w ogóle jest bardzo, jedna z największych. I mamy mieszkańców około 5000. W Jaszunach tylko około 2000 mieszkańców. I z tego się cieszymy. Współpraca jak najbardziej. Jeżeli nie będzie tej między gminą a szkołami, placówkami kultury, z kościołami jak najbardziej, z kościołem jesteśmy w dobrej współpracy. I biblioteki, i przedsiębiorstwa. Przecież mamy dużo przedsiębiorstw u siebie na naszym terytorium, gdzie praktycznie otrzymują prawie 600 osób, mają miejsce pracy u nas. Więc cieszę się z tego, że w większości mamy dobre relacje, dobrą współpracę i porozumiewamy się jak najbardziej.
Pani Zofio, bardzo się cieszę, że nareszcie nasza rozmowa doszła do skutku. Bardzo dziękuję za przemiłą dyskusję.
Dziękuję bardzo pani. Życzę powodzenia dla państwa, dla radia i dla słuchaczy radia.
Bardzo dziękuję. Przypominam, że gościem dzisiejszej audycji Rozmowa Dnia była pani Zofia Griaznowa, starosta gminy Jaszuny w rejonie solecznickim. Dziękuję za uwagę. Beata Naniewicz. Miłego dnia.
Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka, z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie 9:30.
Tygodnik Wileńszczyzny. Od ponad 20 lat najbardziej poczytana i znana polska gazeta na Litwie. Tygodnik Wileńszczyzny. W obronie wartości duchowych i rodzinnych, o tradycjach i polskiej kulturze, o polskim szkolnictwie i mowie ojczystej, o sprawach i problemach nurtujących Polaków Wileńszczyzny, o wspólnych dążeniach i znaczących osiągnięciach na rzecz zachowania tożsamości i godności narodowej. Tygodnik Wileńszczyzny. Wywiady z ciekawymi ludźmi ziemi wileńskiej. Komentarze na aktualne tematy, relacje głównych wydarzeń z życia społeczności polskiej, praktyczne porady prawne i inne treści na 32 stronach w kolorze z dodatkiem historyczno-patriotycznym Rota. Tygodnik Wileńszczyzny. Gazeta o sprawach aktualnych i ważnych. W kioskach i prenumeracie. Zaprenumeruj Tygodnik Wileńszczyzny, a będziesz mógł na bieżąco śledzić najważniejsze wydarzenia i poczynania społeczności polskiej. Otrzymywać najnowsze wiadomości ze stolicy, kraju Polski i świata, Wileńszczyzny bliższej i dalszej.